Hej sokoły, to ja, MrPrado30. Dzisiaj chciałem wam pokazać poradnik kolejny na moim kanale. Będzie to, jak pobrać zdjęcia z Instagrama pojedyncze z danego profilu czy konta, jak i cały profil, czyli wszystkie zdjęcia, które jakaś osoba udostępniła po prostu na swoim koncie, profilu. Zaczniemy od zdjęcia pojedynczego. Robi się to za pomocą strony internetowej, a profil robi się za pomocą programu. Więc zaczynam i lecimy z tematem. Jak już znaleźliśmy interesujące nas zdjęcie, kopiujemy link do niego w przeglądarce, wchodzimy na stronę downloadgram.com, wklejamy w te pole nasz link do tego zdjęcia, naciskamy guzik Download, później Download Image, pojawia nam się okienko, by zapisać, zapisujemy, możemy otworzyć, jak widać, już zdjęcie jest na naszym komputerze. Dalej przechodzimy do pobrania całego profilu. Jedziemy. A więc program, którego potrzebujemy, nazywa się 4K stogram. Należy sobie go pobrać z internetu. Aby go użyć i pobierać cały profil, należy w te wolne miejsce wkleić link do profilu, który nas interesuje, nacisnąć przycisk Subscribe. Jak widać, synchronizuje nam się zdjęcia. To zależy od tego, ile profil ma zdjęć. Tak może nawet długo trwać, jak ktoś ma dużo zdjęć, 1000 na przykład. I dzięki temu programowi synchronizuje nam każde zdjęcie, które doda później ta dana osoba. Jak widać, można wszystko przeglądać sobie pięknie. No a tak wygląda właśnie na komputerze. Tworzy się nam moje obrazy, foldery się tworzą z tymi zdjęciami. Można zawsze gdzieś sobie ich użyć, pooglądać. Więc to by było na tyle. Duże elo. Benz.